Oliwki. Niedojrzałe, ale oliwki. Dojrzałe Państwo znają ze słoiczków. A tutaj też oliwki, czy oliwkowce, jak kto woli. Drzewa. Drzewa podobne w pewnym sensie do naszej wierzby. Otóż wierzby nie sposób wykarczować, wyciąć, zabić. Co się ją utnie i jeszcze korzenie powyrywa, to ona odrasta. Można ją pociąć na deski albo na słupki, zrobić płot. Jakakolwiek część zanurzona w ziemi natychmiast się orientuje, o, mogę rosnąć, wypuszcza korzenie i gałązki. Oliwki są podobne, więc jak przewodnicy opowiadają Państwu w trakcie oprowadzenia po Ogrójcu, tu jesteśmy, że być może korzenie niektórych z tych drzew pamiętają czasy Jezusa, to niekoniecznie kłamią. Bo oliwkę rzeczywiście można, jak już się zestarzała, wyciąć do gruntu, a potem czeka się, aż nowa wyrośnie na tych samych korzeniach. Nikt nie zbadał, jak długo żyją te korzenie. Być może więc niektóre pamiętają czasy Jezusa. Uwaga, jesteśmy w Ogrójcu. I teraz pytanie. Do czego właściwie był potrzebny Judasz? No przecież jeżeli Pan Jezus siadywał w ogródku z oliwkami, to łatwo go było znaleźć. Nie musiał, nie musiał się ujawniać za trzydzieści srebrników Judasz. Nie musiał zdradzać. Wystarczyło, żeby powiedział, idźcie tam do tego ogródka i on tam będzie siedział. Proszę Państwa, to nie był ogródek. Dzisiaj to jest ogródek, mała przestrzeń, kilka oliwek. A w czasach Jezusa całe to wzgórze było porośnięte gajem oliwnym. I to było ogromne ludzkie koczowisko dla karawan. No przecież Jerozolima leżała na skrzyżowaniu karawan. Te karawany skądś wyruszały o poranku, żeby wieczorem dotrzeć pod mury miasta. Bramy miasta już były zamknięte, zresztą nikt by ich z tymi wielbłądami do środka nie wpuszczał. Oni gdzieś musieli obozować. Gdzie obozowali? No w takich gajach oliwnych, które po to utrzymywano. One były dookoła miasta w różnych miejscach. Rozbijali się tutaj setkami, a może tysiącami wielbłądów. Stawiali namioty, gotowali sobie zupę. I nie tylko karawaniarze. Przecież przed świętem zjeżdżali się tutaj również Żydzi wierni. Oni przybywali pod swoje miasto, żeby jutro pójść do świątyni. Oni też koczowali, tu było mrowie ludzkie. Znaleźć Jezusa nie byłoby możliwe, gdyby nie Judasz. Po to był Judasz potrzebny, żeby w tym tłumie, wiedząc, gdzie lubi siadywać Jezus, pod tą oliwką najczęściej, nie ma go tu, pod tamtą w drugim rzędzie, żeby podejść do mistrza i wskazać go Judaszowym pocałunkiem, to ten, to ten. Po to był Judasz.
Groby, groby przy grobach, groby, groby i tam jeszcze więcej. Groby, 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 groby i cmentarz przy cmentarzu. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty tam daleko, szósty pod murem. Co tu tyle cmentarzy i grobów? O co chodzi? Dolina Sądu Ostatecznego, inaczej zwana Doliną Josafata. Dolina Sądu i Żydzi i muzułmanie oraz kilka wyznań chrześcijańskich wierzą, że do raju wejdą sto czterdzieści cztery tysiące. Kropka. Ani jedna noga więcej. sto czterdzieści cztery tysiące obywateli załapie się do raju. Reszta, nawet jeśli żyła poprawnie i mogłaby pójść do raju, to tam już więcej miejsca nie ma. No to jest nie do końca prawda, bo jak czytamy Apokalipsę świętego Jana, to jest napisane, że sto czterdzieści cztery tysiące wybrańców tam w pierwszym szeregu, a potem jeszcze miriady miriad, więc mogą Państwo być spokojni pod warunkiem, że dobrze żyją. No ale ktoś, kto myśli tylko o sto czterdziestu czterech tysiącach miejscówek, chce być jak najbliżej. Bo jak się spóźni, to już nie wejdzie, chociaż żył poprawnie. No i stąd najdroższe na świecie parcele. Tu każdy chce mieć grób. No właśnie nie. Po tej stronie Żydzi, a po tamtej Arabowie. Każdy w tej dolinie, ale nie, nie po każdej stronie, bo Arabowie wolą osobno, Żydzi osobno. Nawet na sądzie ostatecznym wolimy się ze sobą nie kumać za blisko. Proszę Państwa, jeszcze coś muszę pokazać. Wzgórze świątynne. Tutaj odbywały się ofiary całopalne. Było dużo brudnych odpadów. Flaki, krew. Zresztą każde miasto przyjmuje i wydala. Złota brama przyjmuje, a musiała być też taka brama, która wydala. Brama Gnojna jest z tej strony i ona prowadziła do kolejnego wąwozu. Jaka znana nazwa? Gehenna. Państwu się to z obrzydlistwem kojarzy, z przekleństwem, z piekłem, z wieczną męczarnią. Tak, poprawnie. Wąwóz, dolina, Gehenny, tam gdzie się kopci trochę, to było wysypisko śmieci, odpadów, również odpadów społecznych. Jeśli ktoś powiesił się, tak jak Judasz, albo był potępieńcem, albo, proszę Państwa, skazańcem, to tam trafiał. Całe brudy świata tam trafiały. I w dniu sądu ostatecznego mamy zapowiedziane, że zbawieni pójdą na prawo do Doliny Cedronu, a potępieni na lewo do Gehenny.